Siemanko, ja jestem Tritsus i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w coś zupełnie w sumie nowego, czego jeszcze nigdy nie było. To jest mapka, w której przemieszczamy się pomiędzy dwoma wymiarami naraz, pomiędzy niebem oraz piekłem w Minecrafcie, czyli jakby nie wiem, czy to nazwać netherem w sumie, czy to jest jakieś prawdziwe takie piekło i niebo, czy minecraftowe, ale dobra, to jest w tej chwili nieistotne. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę na samym początku, zostawcie subskrypcję i przede wszystkim dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie kliknęliście. No i mapka to jest właśnie niebo kontra piekło. Nie wiem, czy ktoś ją już nagrywał, czy nie. Mam nadzieję, że nie, jestem pierwszy. Tutaj mamy info jakieś, a tutaj mamy pamiętaj, by dać diaksa. A, bo to jest z mapki Minecraft z minecraftmapy.pl, ze stronki, dobra. Info. Mapa polega na przechodzeniu niestandardowych leveli w niecodzienny sposób. Wow. Czyli balansując pomiędzy piekłem a niebem. Powinieneś zrozumieć, o co chodzi w pierwszym levelu. Mapa jest sprzed kilku miesięcy. Póki co jest to tylko test możliwości tego mechanizmu. No, ja nie wiem, bo ja zagrałem już tą mapkę chwilkę, jest naprawdę kozacka, więc nie nazwałbym tego testem mechanizmu. <sighs> Sorki, zabrakło mi aż tchu, po prostu tak się rozgadałem. Okej, pierwszy level samouczek, dobra. I mamy wędkę i naciśnij PPM na wędce. Okej, patrzcie. Widzicie, teraz to się zmieniło, tutaj był płot i tak właśnie przeszliśmy sobie. Tutaj teraz pyk, nie możemy przejść, zmieniamy na niebo i przechodzimy. To jest tylko samouczek, levele będą się potem stawały dużo, dużo trudniejsze. Dobra, teraz jest level drugi labirynt. Okej, mam nadzieję, że w miarę łatwo nam się uda przejść ten labiryncik, że to nie będzie bardzo trudne. Żwir się usuwa z tego, co widzę właśnie w tym piekielnym wymiarze. Nie ma żwiru, a w tym podniebnym jest żwir. Chyba już tu byłem, chociaż nie jestem pewien w sumie. Dobra. Okej, tutaj... A nie, żwir jest w obydwu, tylko że w obydwu się zmienia jakby ten żwirek. Dobra, to git. To git, myślę, że to nie powinno być takie trudne. No i znaleźliśmy guziczek, bardzo fajnie. Level trzeci. Co tutaj mamy? Okej, tutaj mamy takie dziury. Już zapomniałem, bo ja grałem właśnie w tą mapkę i szybko mi się przypomniało w sumie bardziej. Dobra, level trzeci też był właśnie łatwy, ale... Dobra, użyj wędki, wow, trzeba użyć wędki tutaj, żeby przejść. Widzicie? Kozackie, to jest naprawdę kozackie. Level czwarty, easy parkour. O nie, to nie będzie easy parkour. Specjalnie dla ciebie easy. To pewnie mapka dla Roxa w takim razie była, bo nie dla mnie bynajmniej. Okej. Pyk. Ło! Dobra, kozacko. Oh yeah. I teraz tam, teraz tam. A, double jumpem. Kurde, chciałem double jumpem tam doskoczyć, bo ja wiem, ten parkour jest bardzo trudny, jeśli mam być szczery, wiecie? Chyba. I zdaje mi się, że to się baguje. Widzicie? Ja powinienem tam doskoczyć, a nie doskoczyłem. To już wiem z mojego pierwszego doświadczenia z tą mapką, że to się baguje. Ale...
Kurde no, nie doskoczyłem. Za chwilę nam się to powinno udać, bo wiem, że to jest możliwe, bo to już przeszedłem. Ach, było blisko, oj, było blisko, dobra. Najpierw niebo, teraz piekło, teraz niebo, okej. Może właśnie z double jumpa bym to zrobił. Okej, udało się double jumpem, mega kozacko. I tutaj mamy przycisk, dobra. To nam się już udało. A, okej, trafiliśmy do tego pierwszego poziomu. Dobra, level 5, level 4, level 5 teraz. Znajdź przyciski. O kurde, dobra, co tutaj? Coś więcej może byście nam powiedzieli? Znajdź dwa przyciski w piekle i niebie. Okej. Dobra, bardzo chętnie to zrobię. Tutaj widzę jakieś drzwi. Okej, no. Okej, to było dosyć łatwe. To było dosyć łatwe i dosyć logiczne. Teraz trzeba znaleźć drugi przycisk. Teraz znaleźliśmy w niebie czy w piekle ten przycisk? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, czy w niebie i w piekle go znaleźliśmy. Zaraz zobaczymy. Chwilka. Ja właśnie w to już grałem, ale nie pamiętam do końca. Chyba tutaj będzie przycisk, czy... O! Teraz w piekle jest przycisk, dobra. Okej, czaję, trzeba stąd wyjść. Teraz drzwi otworzyły się. No i kozacko, wygraliśmy kolejną mapkę i idziemy sobie do kolejnych leveli. Naprawdę mapa mi się bardzo podoba. Ja chyba skończyłem na szóstym levelu ostatnim razem. To jest tak? Big Replika. O nie, właśnie na tym skończyłem. Dobra. Przebuduj tu to z piekła. No dobra, to najpierw weźmy sobie wędkę. Czy mamy wszystkie kolory w ręku? Tego koloru nie mamy w ręku. Okej. Jak to wygląda? Dobra. Z piekła? Przebuduj tu to z piekła. Nie, z nieba! Z nieba do piekła. Z nieba to tu przebuduj. Autorze, pomyliłeś się. Dobra, czyli musimy ogarnąć, jak to po kolei jest. To jest jakaś taka makieta jakby w 2D. Czyli po kolei. Tutaj mamy... Najpierw postawmy sobie może w takim razie... To jest taki blok? Tak, to jest taki blok. Najpierw postawmy sobie może zielony blok. I... Dobra, i brązowy blok. Gdzie ja mam brązowe bloczki? Zielony jeszcze mi się przyda chyba. Wszystko mi się przyda. Dobra. Brązowy bloczek tutaj był, tak? Tutaj brązowe są trzy bloczki dokładniej. Okej, tutaj jest czerwony bloczek. Nie jestem dobry z czegoś takiego, wiecie? Mi to sprawia naprawdę trudność, budowanie takich replik. Nigdy jakby się w to nie bawiłem po prostu. Jak ktoś w to gra, to to naprawdę jest banalne, szczerze mówiąc. Bo takie pamiętanie się po prostu bardzo łatwo można spamiętać sobie, ale jeżeli gra się w to pierwszy raz, to to nie jest nic takiego kozackiego. Dobra, to jest tu, to jest tu.
Ale nie idzie nam chyba aż tak źle znowu też. Dobra, ja teraz to... Dobra, tutaj są te czerwone bloczki. Tutaj były chyba dwa żółte z tego co pamiętam, albo źle pamiętam. Dobra, dwa żółte, dwa czerwone. Generalnie jak zbudujemy te różne kształty i takie detale, to już potem tylko nam zostanie wypełnienie fioletowym, więc to jest właśnie moja strategia na to, jak sobie to wygrać. Okej, weźmy sobie to tak, dobra. Tutaj były... Chyba właśnie źle to zrobiłem, dlatego że tutaj powinien być już czerwony bloczek właśnie. Tutaj czerwony, a tutaj dalej są fioletowe, czy mi się zdawało? Nie ma fioletowych. Tutaj jest jeden fioletowy, a potem jest jeden czerwony chyba, albo jakiś rudy tam był, nie wiem. Nie, rudy jest następny, dobra, tutaj jest rudy Doknes. Doknesa trzeba właśnie tutaj postawić. Ciekawe, jakie w ogóle będą następne mapki. Myślę, że, w sensie myślę, że będą dużo ciekawsze niż ta replika, no ale wiecie, żeby przejść, to trzeba wszystko sobie poprzechodzić. Dobra, czerwony, taki pomarańczowy tutaj był, czy... Kurde, wmówiłem sobie to. Wmówiłem sobie tylko, że to był pomarańczowy, bo tak by mi było wygodniej, o nie. Dobra, tutaj czerwony kolejny. Co to właściwie przedstawia? Jakąś... Nie, to po prostu jest taka obwódka, no dobra. Okej, to trzeba zmieniać się pomiędzy niebem a piekłem. Tutaj mam brązową wełnę, dobra, brązowa wełna. Tutaj teraz jest jeden element fioletowego, dobra, dobra, fioletowy. Tutaj dwa brązowe. Nieźle nam idzie, już mamy większość obwódki. To jest naprawdę fajne, to jest naprawdę bardzo, bardzo motywująca rzecz, że szybko nam to dosyć idzie. Przynajmniej tak mi się zdaje, może wy sobie myślicie, Tritsus, czemu ty budujesz tak wolno? Do mnie chyba pisze w ogóle dealerek ten, dlatego że miałem do niego przyjść i się pyta, kiedy przyjdziesz do mnie, a ja mu mówię, że coś ważnego robię, a tak naprawdę to gram sobie w spoko mapkę, dlatego że ją znalazłem, ale nie piszcie mu tego, że zamiast Tritsus zamiast do ciebie przyjść, to grał w Minecraft. O, czy chwila, da się w ogóle zrobić coś takiego? Patrzcie. Oj. O, widzieliście, jakie to było hardkorowe? Aż zbagowałem lekko mapkę przez chwilkę, no dobra. Tutaj już mamy pomarańcze. Dobra, już jak będzie ta obwódka, to będzie naprawdę z góry mocno. Dobra, czyli tutaj 2T i teraz 3 takie. Okej, mamy już całą obwódkę, to było chyba najtrudniejsze, dlatego że teraz trzeba to wypełnić po prostu zielonym sobie. Widzicie? To trzeba po prostu zielonym, pyk, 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 oj. Pyk, dobra, zielony, niech się stawia. W ogóle czemu tutaj jest tak ciemno? A nie, mam bright, dobra, no to w takim razie i tak, i tak nic nie zrobimy z tą ciemnością. Okej.
Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. Szósty blok, to jest ten bloczek. I tutaj znowu do końca to zielone, no dobra. Okej, mega, mega. Już mamy 1/3 zrobioną. To teraz tak, tutaj dwa, tutaj jeden i tutaj chyba były drzwi tego domku, takie brązowe. Czy mi się... Nie, były mniejsze te drzwi. Bo ja lubię robić, wiecie, z rozmachem takie drzwiczki. I jak tutaj teraz jest? Chwila. Na odwrót to zrobiłem, jestem durniem. Okej, to tak, drzwi. I teraz zobaczmy, jakie jest umiejscowienie okien. Tutaj zróbmy sobie tak. Zróbmy ten dach może najpierw, to chyba będzie najłatwiejsze. Okej. Tutaj był ten czerwony, czy nie? Tak. Tu, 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 tu. Tritsus nie śpie. Tritsus, przestań śpiewać. <laughs> Okej. To dwa i to trzy. I to teraz tutaj jak jest? Jeden tylko żółty jest tutaj, a tutaj są czerwone. Dobra. W sumie ta replika to nie wykorzystuje aż tak dobrze możliwości, które daje ta mapka, no ale dobra, spoko, już ją i tak, i tak praktycznie kończymy. Teraz co jeden, dobra, to tak. Co jeden, ale odtąd, dobra. Te okna teraz robimy, czyli tak, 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 tak. I chyba po tej stronie też są tak okna, czy nie? A, tutaj są nad drzwiami te okna, no dobra. No to w takim razie tak, tak, tak. Okej. Teraz domek. Dobra, tutaj jest to fioletowe po prostu. Aż do daszku. Czy ja w dobrym miejscu zbudowałem ten dach? W dobrym, Tritsus! Oh yeah, man! Jesteś mocny, jesteś najlepszym graczem Minecraft. Dajcie subskrypcję i łapkę w górę. Dobra. Czemu to się nie chce stawiać? Czemu to się tak dziwnie stawia? Tutaj jest coś zbagowane? Chwila, muszę zobaczyć sobie to. Pyk, pyk. Nie, normalnie się teraz postawiło. No dobra. Nie mam pojęcia. Czasem coś tutaj się nie chce stawiać, ale w sumie może przez to, że są te dwa wymiary cały czas zbudowane. Okej. Wow. Czyli ten domek jest już zbudowany. Teraz tylko drzewko i słoneczko. To jest na... To są dwa bloki czy trzy? Dwa. Dwa bloki, raz, dwa, dwa na trzy. Dobra. Dobra, mamy pień tego pięknego drzewka. Chyba git. Tutaj... Jaki to jest kolor? To jest ten pomarańczowy? Czy to jest jakiś inny? Bo ja trochę mam mindfucka, szczerze mówiąc.
O. Czy ja to... Nie, to jest czerwone, czyli to są jabłka, dobra. Wow, nie wiedziałem, że to trzeba że to można wykopać. Mam nadzieję, że nie skopałem teraz na zawsze. Okej, ja trochę mam stresik, że popsułem mapę i już mi nie zaliczy, ale dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Dobra, tutaj tak, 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 tak. Tak naprawdę to nie było tak. Okej, teraz tutaj czerwony. Jimmy Czerwonka, my friend. Jimmy Czerwonka, dobra. Teraz trzeba tutaj wstawić jabłko. Okej, teraz tutaj trzeba wstawić jabłko. Teraz trzeba wstawić tutaj jabłko. Tutaj trzeba to wykopać też, żeby wstawić jabłko. Dobra, jak tutaj to jest? Tutaj to jest po prostu tak. Nie, nie to! Ja chciałem zielony postawić, panie sierżancie. Panie sierżancie samoprzylepny. Sierżant samoprzylepny, doktor Gąsior, do waszej dyspozycji. Okej. Czy tutaj to jest tak po prostu? Czemu nie mogę stawiać tego? Czemu nie mogę stawiać tego bloku? O dobra, ten mogę. Ale to i tak, i tak jest dziwne. Udało mi się znaleźć błąd. Oko mnie swędzi, tak? Dobra, czy to już jest git? Teraz tylko to słońce zostało i wypełnienie na pewien kolor. Na fioletowy kolor konkretnie wypełnienie. Dobra, to słońce było tak po prostu. Okej, teraz tylko na fioletowo trzeba to sieknąć i będzie już gitara się ma. Kolano, łokano, dobra. To tak, tak, tak. Kozacko, nie sądziłem, że tak mi się uda zrobić tę replikę łatwo, ale dobra. W sensie zobaczymy, czy wszystko zrobiłem dobrze chociażby, dlatego że jest możliwe, że coś zrobiłem źle i będzie źle wtedy. Będzie źle z nami wszystkimi, ludzie. Rozumiecie? Dlatego, że jakbym miał teraz szukać usterki, którą zrobiłem, to bym się chyba zachlastał. Ale mam nadzieję, że właśnie wszystko jest tutaj dobrze ogarnięte. Okej. Halo. Dobra, czasem, no właśnie czasem nie można stawiać tych bloków tak do końca. Chyba można stawiać je tylko na ziemię klikając. I co? A, tutaj jest reset itemów. Reset. Co jest? Coś źle zrobiłem? Czy co?
Zobaczmy w takim razie. Bo nie wiem, czy coś... Nie wiem, czy coś się powinno stać jakby. Co tutaj jest? Przebuduj to do piekła. Może to drzewo źle zrobiłem. Tak, nie. Halo, tak czy nie? Bo nie widzę tego teraz. Dom, zobaczmy dom. Nie, to jest dom, który ja zbudowałem. To jest dom od autora mapy. Wszystko jest tak samo, mi się zdaje. Tutaj raz, dwa, trzy bloczki. Tutaj są trzy bloczki. Reset itemów. Reset. No dobra, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, czy coś źle w takim razie zrobiłem, czy co. Dobra, tutaj jest tak. Zielony, brązowy, czerwony. Tak samo jest. Halo. Dobra, tutaj też jest tak samo. Tutaj też jest tak samo. Okej. No, trzeba to całe po prostu obejrzeć teraz. A, pomarańczowy tutaj jest, nie żółty. Tutaj jest pomarańczowy, nie żółty. Halo. To już nie jest dobrze teraz? No to teraz już powinno być wszystko dobrze. Przynajmniej mi się tak wydaje, że powinno być wszystko dobrze. No dobra, nie wiem, piszcie w takim razie, czy dobrze zrobiłem tą replikę, czy też źle. Albo coś. Nie piszcie. Chwila. A jeju, skąd się tutaj wziął ten bloczek? No nice, udało się, udało nam się zrobić. Udało nam się przejść kolejny poziom. Dobra. Level troll. Big replika, dobra, to już jest level ostatni. Nie wciskaj przycisku, czekaj cierpliwie. Nie wciskaj przycisku, czekaj cierpliwie. O! O! Co? Co się dzieje? Co się dzieje? Okej. Nie czaję, nie czaję, nie czaję. To chyba jest troll po prostu. Koniec.
Okej. To chyba jest koniec tej mapki w takim razie. Jest dosyć... Dzięki za przejście. Okej. No i mam tutaj sobie... Dzięki za przejście mojej mapy. Podziękowania. O, mam blok TNT i blok redstone'u. No to stawiamy sobie tu. O, piszcie, jak wam się podoba ta mapka, bo ja uważam, że naprawdę jest spoko. I wiecie, to by było na tyle z tej mapki także. To by było na tyle. Ja jestem Tritsus, wy mnie zasubskrybujcie. I... Wow. Cześć. Pdż.